Znowu z zeszytem. Siemano. Siemano wszystkim. Kurde. Ja cały czas z zeszytem będę biegał, to niedługo jak będę jak w szkole wyglądał. Jest upał, dlatego tak świeci słońce, temu oczy mrużę, także jest w porządku. Najpierw to pozdrowię Arka z Norwegii. Pozdrawiam Cię, Arek, prosiłeś mnie o to. Pozdrawiam Cię, to ostatni materiał dzisiaj, który nagramy. Naprawdę szybko gadam dzisiaj, kurde, wyjątkowo. Bo może dlatego, że nie najebany, nie? Ale kis, dobra. Słuchajcie. Oraz Adama Kurowskiego pozdrawiam. Jest 10 pytań do. No to robimy te 10 pytań do. O, tu macie ładne kwiaty. Kto chce? No trochę przekwitły już, nie? Ale mniejsza większość. Pierwsze pytanie było od widzów. Słuchajcie, pierwsze pytanie było od widzów. <laughs> Kiedy i jak rapu zacząłem słuchać? No, kurde. Rapu zacząłem blać. Rapu zacząłem słuchać, słuchajcie, lata 96, 95, coś takiego. Wtedy pierwsze zespoły się pojawiały, typu Ice Cube, Naughty by Nature, LL Cool J. Potem pojawił się Tupac, przynajmniej w Polsce, nie? W Polsce był na tyle już potem rozpoznawalny. Więc to były lata 90. i dlaczego? I dlaczego zacząłem słuchać rapu? Nie wiem, nie mam pojęcia. Po prostu ta muzyka mnie wciągnęła. Wciągnęła mnie ta muzyka na tyle, że po prostu, no cóż, no. Wciągnęła mnie na tyle, że to idzie do tej pory jeszcze, słuchajcie, nie? Więc to dziękuję za to pytanie dla widza. <laughs> Drugie pytanie bardzo głupie, nie? Ale dobra, odpowiem. Odpowiem na to pytanie. Od kiedy mocz piję? <laughs> Tak na szczerze, tak naprawdę to tylko dwa razy piję mocz. Raz przy was na wizji i raz, no, nieważne gdzie. Na pewno nie na imprezie. Na pewno nie na imprezie. Nauka była, po prostu nauka. Trzecie pytanie jest od następnego widza. Dzięki za pytanie w ogóle, stary. Czy zrobię tak, żeby pan K był w Choroszczy? Nie wiem, czy zrobię. To już to nie ode mnie zależy. Ja nie jestem doktorem. Nie mogę tego stwierdzić. To tylko może stwierdzić doktor, a nie ja. Sorry, że tak O kurwa. Patrzcie, co wypadło. Wspaniałe pismo. <laughs> To tylko może stwierdzić doktor, a nie ja. I słuchajcie, naprawdę, mówię wam szczerze, że nie wiem, ja nie mogę go wysłać samego tak po prostu. Czy Konon jest iluminatą? Słuchajcie, wiecie, powiem wam szczerze, że nie wiem, kto to jest illuminata. <laughs> Konon jest marzycielem i ma schizofrenię, to na pewno. Mówię wam szczerze, to na pewno Konon ma schizofrenię.
Piąte pytanie. Dziękuję widzowi. Przepraszam, widzicie, czasami się można przejęzyczyć. Sorry, że tak się marszczę, ale to słońce nawala mi ostro na głowę. Czy robiłem kiedyś alkohol sam? Oczywiście, że tak. Próbowałem kiedyś zrobić wino z jabłek, bo mam tych jabłek od groma. I naprawdę, no zrobiłem, wyszło nawet niezłe. Trochę za mało cukru i robiłem też wino z czarnego bzu. O to polecam zrobić. Wino z czarnego bzu jest naprawdę bardzo smaczne, tylko trzeba dużo cukru dać, bo jest kwaśne, ale kolor ma superancki. Po prostu superancki. Tylko że ja nie robiłem w ilościach na sprzedaż, tylko robiłem w ilości dla siebie, no. Ile na jutro żubrów? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, no nie wiem, nigdy nie planuję, nie? Na razie się dobrze trzymam, także jest ok. Dobrze się trzymam. To łatwo poznać, jak szybko gadam, to znaczy, że się dobrze trzymam, nie? Także wszystko w porządku. <laughs> Czemu jestem na rezerwowym kanale? Dlatego jestem na rezerwowym kanale, słuchajcie, bo ponieważ za głupi materiał, który zrobiłem nie wiedząc, że mogę dostać za to bana, to byli jak chłopaki zjeżdżali rowerami z mostu, nie? Nie wiedziałem, że za to bana dostanę i dostałem bana. Dostałem bana. <clears throat> Aż do 22 września. Dlatego na razie niestety no nie daje się, no. Co z Ewą? Ewa się wszystko w porządku, dzisiaj miałem kontakt, wszystko jest w porządku, także nie muszę się martwić. Bardziej martwię się o inne rzeczy, znaczy w stosunku do Ewy. Martwię się o inne rzeczy, nie? Natomiast co do tego, to nie. Wszystko w porządku jest u Ewy, jest pod dobrą opieką, także w porządku. Czy Major ma syna? Nie wiem, czy Major ma syna. Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, patrzcie, pot leci ze mnie. Nie mam zielonego pojęcia, czy Major ma syna, czy nie ma. Major, masz syna? Przyznaj się. Czy masz coś innego w zanadrzu? Nie, Major nie ma syna. Mówię wam szczerze, Major nie ma syna. I to wiem, że Major chyba nie ma syna. I nie miał. I ostatnie, 10. pytanie. Że niby u mnie była karetka. Karetka? Woo, woo. <laughs> Policja? No to ma inny sygnał. I zawiezie mnie do Choroszczy. Jest to nieprawda. To jest kolejny mit pana Krzysia. Pozdrawiam cię, Krzysiu. Kolejny mit, kolejny mit, kolejne kłamstwo. Już nie pierwsze, nie ostatnie pewnie. I to tak będzie u Krzysia. Będzie u Krzysia to tak zawsze. Zawsze będzie to tak u Krzysia, że zawsze będzie kłamał. Tak jak mi się dom spalił. Pewnie. I on to widział. Słuchajcie. Także to jest kolejne pytanie. Żadna karetka mnie nie zabierała.
<laughs> Żadna policja była, oczywiście, była. Oni już często do mnie przyjeżdżają, nie, tak jak wam mówiłem, niedługo na herbatę ich zaproszę. Jak już będą stali pod bramką, nie ma problemu. Niech przyjeżdżają do mnie. Na herbatkę, na kaweczkę. Może jeszcze ciastko, jak będę miał, to dam. Także nigdy, nigdy, nigdy nie było u mnie żadnej karetki z Choroszczy. Nie, nie było. Także to jest wasze 10 pytań. To dzisiaj ostatni materiał już. Muszę to skreślić, słuchajcie, wiecie? No, jeszcze spójrzmy na ten wspaniały, wspaniały, piękny list. Ale on naprawdę, mi się wydaje, słuchajcie, naprawdę on pisze po bombasku. Po bombasku albo po hebrajsku. Nie wiem czy, no, po bombasku albo po hebrajsku, bo to nie jest w stanie przeczytać. Do połowy doczytałem. Natomiast słuchajcie, reszty nie da się doczytać. No, także mam wszystko. Dziękuję wszystkim widzom za to, że jesteście ze mną, że mnie nie opuszczacie. A, i chciałem jeszcze poruszyć od razu ten temat tych jabłek dla dzieci, bo czytam komentarze i słuchajcie, powiem wam szczerze, że tako jest. Pozycja sapera, nie? Musiałbym wam pokazać. Nie wiem, czy widać. Jedno kolano musi być wystawione, drugie na przyklęku. No ale to mniejsza o większość. Powiem wam tak, nikogo nigdy nie można zadowolić, bo tak o, słuchajcie, żeby nie dałbym tych jabłek, to by powiedzieli niektórzy, że aha, kurde, dobra, znowu oszukał, co za frajer, nie? Znowu mówił, że da, a nie dał. Gdybym dał i nie nagrał tego, to też by powiedzieli, ta jasne dałeś, buraku jebany, nic ty nie dawałeś, bo nic nie widać było. Więc nagrałem. A jak nagrałem, to powiedzieli co? A, chcesz się wywyższyć, nie? Chcesz się podbudować na nich. Nie, to nie o to chodziło. Chciałem wam tylko udowodnić, że potrafię też dać. I już następnym razem, jak będę dawał, a mam kupę owoców, następnym razem, jak będę dawał na kompot, nie nagram ani nic. Nic. Nic, kompletnie nic. Może to był mój błąd, ale musiałem nagrać tylko z tego względu, żeby udowodnić niektórym ludziom, którzy tak stwierdzą strasznie, że ja non stop kłamię. A nie kłamię. I nie zawsze. Czasami. O Jezus, jestem cały zmoczony. I dlatego dziękuję. Jutro będzie live. Jutro się spotkamy. Pozdrawiam wszystkich. I tych, co wątpią we mnie, i tych, co nie wątpią. Pozdrawiam. Dziękuję za pytania. Jutro będziecie mogli zadawać następne, bo jutro już porannego vloga raczej nie będzie, bo będę się szykował na live'a, więc żeby nie było, że wszystko naraz. Pozdrawiam was wszystkich z mojego wspaniałego ogrodu. No i z budowy, z budowy, z budowy, koniecznie z budowy. Może zahaczymy. Czekajcie, może zahaczymy budowę. Może się uda.
A, zahaczyliśmy. Także wesoły, śmieszny materiał. Mam dużo energii, wiecie? Wiecie, powiem wam jedno. Im mniej piję, tym więcej mam energii. Naprawdę i się bardzo dobrze czuję. I z tego jestem dumny. I dlatego tak szybko gadam. <laughs> Nie plączy mi się język. Wiem, o czym mówię, mam pomysły. Także będzie gotowanie na pewno też. Tylko z czasem. Naprawdę bardzo szybko teraz gadam. Nie wiem czemu. Będzie gotowanie, będzie coś, będziemy coś robić. Trochę ogrodu jeszcze w tamtą stronę pokażę. To oczywiście nie cały ogród. To jest tylko takie miejsce jedno. Jedno miejsce. Dlatego próbuję z każdego innego miejsca nagrać dla was film. Oj, muszę się podrapać. Pchły. <laughs> Żartuję. Dobra, trzymajcie się naprawdę. Pozdrawiam was wszystkich. I zapraszam jutro na live'a.